Witam, witam serdecznie Państwa. Ja nazywam się Michał Kazanowski, jestem chirurgiem, endoskopistą, a jednym z zakresów zainteresowania jest ogólno pojęte leczenie otyłości. Jeśli mówimy o, o otyłości, o nadwadze, to możemy tutaj wyróżnić kilka potencjalnych interwencji, jakie mamy, które możemy, które możemy wyko- wykorzystać, żeby pomóc pacjentowi z, z problemem, jaki, jakim próbuje się, jakim, z jakim próbuje się zmierzyć. Możemy sobie to nawet rozłożyć na taką drabinę, na takim prostym wykresie, zależność interwencji czy, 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 czy rodzaju zabiegu, jaki możemy zaproponować, oraz od potencjalnie uzyskanych korzyści z takiego, z takiego leczenia, czyli im bardziej mamy inwazyjny zabieg, tym, tym możemy spodziewać się większych korzyści mierzalnych, czyli, czyli powiedzmy procentowego, procentowej zmiany masy ciała obserwowanej po sześciu czy po dwunastu miesiącach. I tak, takim najprost, taką najprostszą interwencją, jaką my jesteśmy w stanie jako lekarze, czy dietetycy, czy zespoły leczenia otyłości zaproponować pacjentowi, to jest na pierwszym miejscu zawsze rozmowa, rozmowa z psychiatrą, rozmowa z dietetykiem na temat stylu życia, diety i już tutaj na tym poziomie jesteśmy w stanie, czy staramy się pacjenta nakłonić do, do, do pewnych zmian, bo bez tego żadna inna z interwencji, którą my jesteśmy w stanie zaproponować, niestety nie odniesie oczekiwanej, oczekiwanej korzyści. Na pewno w pierwszym etapie ten efekt będzie widoczny, natomiast zależy nam na tym, co się tak naprawdę stanie po tym dwunastym, dwudziestym czwartym miesiącu naszej terapii, bo w tym momencie tak naprawdę oceniamy to, co się stało dużo wcześniej. Czyli nawet jakbyśmy zaproponowali pacjentowi najlepszy zabieg operacyjny, jaki mamy do, jaki mamy do zaoferowania, to pacjent też musi mieć tego świadomość, że wszystko musi być z nim przerobione, musi być dokładnie na to gotowy. Czyli zawsze tym pierwszym etapem jest rozmowa z pacjentem, próba modyfikacji dietetycznych, próba modyfikacji stylu życia, bo bez tego nie ma szansy na skuteczne leczenie otyłości przy bez, bez nawrotów w dalszej części, w dalszej części terapii. Jeśli pacjent decyduje się na zwiększenie tej inwazyjności, czyli, czyli sięgamy po już pewne medyczne środki, którymi dysponujemy, najprostszym takim następną interwencją, jaką możemy zaproponować, jest leczenie, leczenie balonami bariatrycznymi. Jest to ciało obce, które jest wprowadzane do światła żołądka, potencjalnie zmniejszające jego objętość, pozwalające na wyuczenie się pewnych nawyków żywieniowych, które polegają na przyjmowaniu mniejszych racji żywnościowych i czy podzielenie ich na, na, na mniejsze porcje i rozdzielenie na dłuższe, dłuższe przerwy, na krótsze przerwy między, między tymi posiłkami.
Balony bariatryczne, jakie mamy obecnie dostępne, te najczęściej spotykane to są te zakładane endoskopowo. Natomiast tutaj chcielibyśmy dzisiaj z Państwem porozmawiać o balonach, o kapsułkach połykalnych, które nie wymagają hospitalizacji, nie wymagają leczenia, położenia się w szpitalu, wymagają przyjścia do szpitala, bo taka procedura odbywa się w warunkach ambulatoryjnych, ale ogranicza się do jedno- czy dwugodzinnej wizyty w placówce, która takie balony zakłada. Jest metoda leczenia otyłości balonami bariatrycznymi, jest bardzo dobrze poznana. Czy jest ona efektywna? Porównując duże grupy pacjentów, u których zastosowano modyfikację diety oraz stylu życia oraz dołączono do tego leczenie balonem bariatrycznym, wskazało, że osiągamy od dwa i pół lepsze efekty leczenia otyłości w porównaniu do samej interwencji żywieniowej czy, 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 czy do zmiany trybu, trybu życia. E, oczywiście idąc dalej, obserwując, patrząc na następne pozycje, jakie mamy do czynienia, czyli, czyli myśląc, myślę tutaj już o zabiegach operacyjnych, e, na pewno będzie to już pewien przeskok o ten kolejne kilka procent do, do skuteczności takiego leczenia, natomiast no, wiąże się to już z, ze zwiększoną inwazyjnością leczenia, o której też zaraz będę jeszcze opowiadał. Więc sama interwencja balonem na pewno jest korzystna i zwiększa szansę na, na, na zmianę tutaj trybu, trybu życia oraz dobre efekty leczenia, leczenia otyłości. Czego możemy spodziewać się po takim, po takiej interwencji? Leczenie balonem trwa około czterech, czterech miesięcy, czternaście do szesnastu tygodni. W tym czasie obserwujemy redukcję masy ciała na poziomie od dziesięciu do piętnastu procent. I to też pacjent powinien być poinformowany o, o, o takim efekcie, jaki, jakiego my się spodziewamy. To są dane pochodzące z, z badań na dużej ilości grupy, na, na dużej, dużej ilości grupy pacjentów. I pytanie jest, czy realnie jest on z tego, z takiego poziomu zadowolony. Taką interwencję możemy sobie w przyszłości powtórzyć. Wcześniejsze leczenie balonem nie dyskwalifikuje pacjentów od powtórzenia takiej, takiej procedury. Innym możliwym, innym możliwym schematem leczenia, który również jest dopuszczalny, jest łączenie, łączenie technik, łączenie metod. Możemy zastosować balon bariatryczny przed leczeniem operacyjnym jako pewien sposób pomostu czy, czy rozpoczęcia tej drogi, rozpoczęcia wprowadzania w sobie tych nawyków nowych żywieniowych i później wykonania zabiegu operacyjnego już przy tej dziesięcio do piętnastoprocentowej redukcji masy ciała. Możemy taki balon zastosować jako drugi etap po, po terapii, po terapii żywieniowej, dietetycznej, kiedy ten efekt nie jest satysfakcjonujący. Nie stosujemy balonów bariatrycznych po zabiegach operacyjnych na żołądku, czyli no tutaj mamy już to wykluczenie, więc głównie stosujemy jako interwencję pojedynczą, indywidualną albo jako pomoc do leczenia operacyjnego przy znacznej nadwadze. W takim razie kwalifikujemy do, do, do założenia balonów osoby dorosłe. Jest to jeden z, z warunków do tego, żebyśmy taką interwencję mogli, mogli zaproponować. U starszych osób nie ma kłopotów z tolerancją, tak samo jak u osób młodszych, więc jakby nie jest to przeciwwskazanie do leczenia balonem. Dodatkowo B M I, czyli mierzymy sobie pacjent, mierzymy pacjentowi wzrost, jego wagę i od uzyskanego wskaźnika możemy ocenić, czy pacjent kwalifikuje się do interwencji żywieniowej. W przypadku nadwagi mówimy o, o, o pacjentach, u których wskaźnik B M I przekracza trzydzieści. Natomiast jeśli zgłaszane są dodatkowe choroby towarzyszące nadwadze, czyli nadciśnienie, cukrzyca, problemy ze stawami, z chodzeniem, w takim przypadku możemy tę, ten limit zmniejszyć do dwudziestu siedmiu wskaźnika B M I i taki pacjent również będzie kwalifikował się do interwencji bariatrycznej. Sama różnica między, między, między jednym a, a, a drugim balonem, ponieważ tak jak powiedziałem, mamy, mamy endoskopowe balony, które zakładamy endoskopowo oraz ten, o którym chciałem powiedzieć, połykalny, o kapsułka, o, o kapsułce endoskopowej, ma, mają między sobą kilka, kilka różnic. Po pierwsze, te tradycyjne balony wymagają umówienia się do szpitala na zabieg endoskopowy, czyli pacjenta przyjmujemy na oddział, musi mieć wykonane wszystkie badania, jak do znieczulenia ogólnego. Najczęściej balon zakładamy przy asyście anestezjologa w sedacji głębokiej, czyli ten pobyt pacjenta w szpitalu znacznie się wydłuża. Musimy mieć wszystkie badania, które kwalifikują chorego do bezpiecznego znieczulenia. Następnie przeprowadzamy zabieg inwazyjny, czyli gastroskopię, podczas której wprowadzamy balon do światła przełyku, do światła żołądka i następnie chory wraca na oddział, gdzie po dwóch, czterech godzinach obserwacji może być zwolniony do domu. Natomiast w przypadku połykalnych kapsułek bariatrycznych całkowicie unikamy tej procedury szpitalnej, czyli pacjent do nas przychodzi, Sam, sama procedura jest bardzo krótka, ona trwa około piętnaście, piętnaście, zajmuje około piętnaście, piętnaście minut. Nie wymaga do tego anestezjologa, nie wymaga sali operacyjnej, sali zabiegowej, sali endoskopowej. Omijamy całe tutaj to ryzyko około, około zabiegowe.
Pacjent jedynie przychodzi na czczo. Tego samego dnia przeprowadzamy rozmowę, informujemy chorego, jak wygląda cały proces po założeniu tego balonu, jak on się będzie czuł, czego może się spodziewać. Umawiamy również wizytę z naszym dietetykiem, stąd całość myślę, że możemy zamknąć się spokojnie w, w dwóch godzinach. Procedura odbywa się w gabinecie na poziomie gabinetu radiologii, ponieważ w trakcie zakładania tego balonu musimy dwukrotnie monitorować jego położenie przy pomocy zwykłego zdjęcia R T G, które wykonujemy sobie w czasie implementacji balonu. Tego zaraz po założeniu pacjent samodzielnie wstaje, chodzi, nie wymaga hospitalizacji, nie trzeba obserwować go na poziomie oddziału, szpitala. Po krótkiej rozmowie z dietetykiem, otrzymaniu wszystkich wytycznych, zaleceń oraz recepty, w zasadzie może, może spokojnie i bezpiecznie udać się do domu. Procedura założenia takiej, takiej kapsułki jest bardzo prosta. Około dwadzieścia procent pacjentów jest w stanie samodzielnie połknąć taką kapsułkę. Przyjmuje się, przyjmuje się ją kładąc na, na, na język, popijając dużą ilość wody i w zasadzie samodzielnie popychając odruchem połykania kapsułkę w dół do przełyku, a następnie dalej do żołądka. Naszą rolą w takim wypadku jest jedynie obserwacja i skorygowanie, gdyby znalazła się ona w niewłaściwym miejscu i do tego służą nam zdjęcia R T G. <clears throat> Połowa pacjentów ma troszkę z tym problemy. Ta kapsułka jest wielkości dużej tabletki, może być problem, może być stres związany z, z samą procedurą. Jesteśmy w stanie asystować przy takim, przy takim zabiegu, pomagamy w, w wprowadzeniu, e, instruujemy, jak najlepiej popijać i przyjąć tę, przyjąć kapsułkę, żeby nie było żadnych problemów. W przypadku pozostałych dwudziestu pięciu procent, kiedy ten problem czy odruch wymiotny, który może się pojawić podczas takiej procedury, przeszkadza pacjentowi, możemy zastosować specjalny usztywniacz do balonika, który pozwala nam jakby troszkę bez, bez asysty pacjenta wprowadzić ten balon w dół przez przełyk do, do żołądka. Najważniejsza później jest ta kontrola położenia. Jak jesteśmy zadowoleni i mamy pewność, że, że, że końcówka balonu znajduje się w żołądku, rozpoczynamy dziesięciominutową procedurę napełniania balona, balonu z wodą.
Balonik rośnie do objętości pięciuset pięćdziesięciu mililitrów. Po napompowaniu, to jest taka wersja demonstracyjna, wygląda w ten sposób. W, w odróżnieniu od balonów takich zakładanych endoskopowo, różnica jest taka, że ta tutaj osłonka jest miękka. Ona dopasowuje się już do kształtu żołądka, ona się porusza w trakcie zmiany pozycji ciała, co też pacjenci mówią, jest odczuwalne, że ona się swobodnie przemieszcza, co jest bardzo wygodne i nie sprawia takich dużych trudności, znacząco zmniejszając ryzyko nudności, dolegliwości bólowych, wymiotów w porównaniu do zwykłych balonów bariatrycznych, które mają sztywną ścianę i znacznie zmniejszając ryzyko tutaj tych działań niepożądanych, które chcemy, żeby były jak naj-, jak, jak najmniejsze. Więc sam balon jest dobrze tolerowany. Zgłaszalność działań niepożądanych jest na poziomie mniejszym niż dwa procent, a po czternastu do szesnastu tygodniach taki balonik rozpuszcza się, samo, samoistnie opróżniając treść wodną, a samym będąc po tym czasie wydalonym z przewodu pokarmowego. Jest to kolejna zaleta stosowania kapsułki, kapsułki bariatrycznej, ponieważ nie wymaga jej usuwania warunków szpitalnych, co jest koniecznością w przypadku klasycznych balonów bariatrycznych zakładanych endoskopowo. Niestety ten zabieg endoskopii trzeba powtórzyć, pacjent musi być ponownie przyjęty, ponownie znieczulony i w, w krótkim znieczuleniu dożylnym usuwamy, usuwamy taki balon. W tym przypadku tutaj jakby całkowicie eliminujemy ten proces, on zachodzi samodzielnie w domu i nie wymaga żadnej, żadnej interwencji. W przypadku pojawienia się dolegliwości, a najczęściej jest to okresowy ból brzucha, nudności, ponieważ znalazło się ciało obce w żołądku, którego, którego staramy się pozbyć, zalecamy oczywiście leki przeciwwymiotne, leki rozkurczowe, leki przeciwbólowe i pacjent zawsze jest, wychodzi z, z, z kliniki zabezpieczony w, w, w odpowiednie środki. Natomiast gdyby faktycznie znalazł się chory w tej grupie dwóch procent pacjentów, u których dochodzi do nietolerancji, no to niestety taki balon wtedy endoskopowo musimy, musimy usunąć. Nie zostały do tej pory raportowane żadne skutki uboczne połknięcia, połknięcia i przejścia takiego balonu do dalszej części przewodu pokarmowego, więc odbywa się to w zupełności w sposób kontrolowany i, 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 i bezpieczny.
Jeśli chodzi później o dalsze monitorowanie, to każdy pacjent, który trafia do kliniki, otrzymuje wraz z balonem i taką informacją dietetyczną smartwatch oraz instrukcję, jak można dalej monitorować stan zdrowia i postępy w, w chudnięciu. Jest to taki dodatkowy czynnik mobilizujący, który pozwala na aktywne włączenie się pacjenta do prowadzenia dzienniczka, do prowadzenia leczenia. Uzyskuje on stałe informacje na temat uzyskiwanych przez siebie wyników, co również można kontrolować z naszym koordynatorem, jak i uzyskać wsparcie od, od lekarza, od dietetyka w trakcie całego trwania programu, czyli jest to dodatkowa taka wartość dodana dla, dla tego programu kapsułkowego, ponieważ w przypadku balonów zakładanych endoskopowo najczęściej wygląda tak, że pacjenci niestety zostają samodzielnie zostawieni sobie na czas leczenia. Tutaj na ten czas czternastu do szesnastu tygodni do całkowitego opuszczenia balonu przez przewód pokarmowy my pacjenta monitorujemy, on jest w stałym kontakcie z kliniką, z dietetykiem, jeśli potrzeba, to również z lekarzem. Możemy powtórzyć receptę, możemy, możemy, możemy pomóc pacjentom na każdym etapie takiego leczenia, więc jest on cały czas zaopiekowany, jak i bierze również ten, indywidualnie bierze udział w całym procesie leczenia, co również jest, działa jako taki dodatkowy czynnik motywujący dla chorego. Pacjent jest w stałym kontakcie z nami, w każdym, w każdym momencie może się zgłosić o pomoc i tak jak wspomniałem wcześniej, nie ma przeciwwskazania do kontynuowania takiej terapii ponownie, czyli po usunięciu balonu, a oraz przy chęci pacjenta do kontynuacji, jak najbardziej możemy taki program kontynuować. Najważniejsze w trakcie tych czternastu do szesnastu tygodni jest to, by pacjent wyrobił w sobie pewne nowe nawyki żywieniowe, czyli po zakończeniu programu, pomimo tego, że ten balon już nie będzie znajdował się w żołądku, musimy utrzymać zalecenia dietetyczne i w siedemdziesięciu, ponad siedemdziesięciu procentach przypadków nie dochodzi do, nazwijmy to, odbicia się, czyli, czyli nabrania nowych, nowych kilogramów, a, dalszemu, a, a, a obserwujemy dalszą redukcję masy ciała. Po założeniu, jak wspomniałem, ten ból czy dolegliwości mogą występować około tygodnia. Na ten czas pacjent zabezpieczony jest lekami. Uznaje, uznajemy, że około siedem dni jest w zupełności wystarczająco do tego, żeby pacjent wrócił do pracy, wrócił do normalnych czynności, czy to na, czy do aktywności fizycznej. Nie zalecane są żadne sporty kontaktowe, czy takie, które mogą spowodować uszkodzenia mechaniczne balonu, natomiast każda inna forma aktywności fizycznej jest jak najbardziej zalecana.
i nie ma tutaj z tym żadnych, żadnych problemów. Czyli jakby tutaj możemy sobie to porównać do zabiegów operacyjnych, kiedy ten powrót do normalności, powrót do, do, do aktywności fizycznej jest znacznie, znacznie wydłużony. Jest to na pewno program, który mm, mm, pozwala pacjentowi w bardzo krótkim czasie wrócić do, codzien-, do, do, do codziennych, do codzienno-, do, do codzienności, w zasadzie do pracy, czyli, czyli, czyli nie, jakby możemy wykona-, możemy wykonać taką procedurę w zupełności w taki sposób, że pacjent poświęcając za, za, zaledwie dwa trzy dni może wrócić do, do, do normalnych, do normalnych czynności. Jeśli mielibyście Państwo jakieś pytania dotyczące założenia takiego balonu, chcielibyście się dowiedzieć czegoś więcej, coś było niejasne albo coś, coś wymaga jakiegoś rozszerzenia, to bardzo zapraszam Państwa serdecznie na spotkanie na żywo, w czasie którego będzie można zadawać pytania szesnastego stycznia. Serdecznie zapraszam.